I to już jest trzecia część, ostatnia Netheru. Coś mi się zdaje, że tutaj nie jest za miło. Nie mówiłem. Gram dalej na Peacefulu. Jeśli normalnie dednę, to nie będę zachwycony za bardzo. Mam cztery diaksy. Jak pamiętacie z tamtego odcinka, to ja mam niezłą armię. Niezłą, znalazłem skrzynki, co nie wiem. Więc teraz też słowo skrzynka brzmi obiecująco. No i widzicie. W ogóle nagrywam to cały czas w tym samym czasie. I tak trzydzieści minut będę gdzieś nagrywał. To będą trzydziestominutowe części. Nóż, what the fuck. I znalazł. No bez jaj. Nie, wszystko tylko nie to. Nie lubię tego piasku. Bo jest nudny, nudziarski i jeszcze takie tamte. I nie wiem, czy będę nagrywał filmiki z Shulker Fishes. No, jeśli będziecie chcieli, to może być. I teraz muszę wymyślić nazwę, jak to się będzie nazywało. Ale nie, ten, ten odcinek prosto w ogień, gdzieś tak. No. Te odcinki będą, to normalnie będzie masakra. Nie, ooo, walala. Dobra. Nie wiem, czy mi się dalej chce szukać. Chyba nie. Ten odcinek będzie krótszy niż wszystkie. Tylko wam pokażę, jakie ja z porządki zrobiłem. Muszę tylko też trochę tego pozbierać.
Kurde. Jeśli coś słyszycie, to nie moja wina, to po prostu moi rodzice coś tam oglądają, chyba tata. Chyba by się tak nie... Ja nie wiem. What the fuck, jakie to jest długie. Dobra. Ja zmarnuję... O, szczęście, że mam ten kilo jeszcze. Ja dojdę do portalu i będziemy się wiedzieć, albo nie. Zobaczycie, jak to się długo męczę. To nie jest aż takie długie, osiemdziesiąt kratek, osiemdziesiąt trzy, no. I właśnie, co, chcę wam coś powiedzieć. Boże, pytanie. Yy, czy się cieszycie, że są, czy się cieszycie, że już jest Wielkanoc i, i... O mordę jeża. What the fuck? I czy się cieszycie, że zaraz zginę? Dosyć. Jak będę miał jedno serduszko, to wychodzę z gry. Stawiam sobie na Peacefula, którego już mam ustawionego. Aha, już wiem, dlaczego mi się życie nie regeneruje. Więc tak, co? Czy się cieszycie, że jest, są już, czy, że jest już Wigiliia, Boże, no Wigilia? Bo, Boże, Wigilia. <laughs> Wielkanoc. Wigilia. Wigilii, Wigilię tylko ja sobie mogę pomarzyć. Super, kiedy mi się szybko, szybciej zepsuje. sto trzydzieści siedem. Ciekawe. sto trzydzieści trzy. sto trzydzieści, no spoko.
Kurde. Ale ja nie lubię tej lawy. A jeszcze najbardziej tej w netherze. Bo tutaj się dłużej się pali, a jest ona częściej niż normalnie w kopalniach. A ja na pewno zaraz będę musiał kończyć. Więc teraz zyskaliśmy tylko na tym przejściu do portalu. Więc będę się powoli z wami żegnał. Na pewno zaraz mi się będzie renderowało. Zobaczycie, jak ja muszę naprawdę tak pracować. O nie, o nie, o nie, o nie. Spoko. A, no tak. Ustawmy sobie już ten easy. Nie mogę skoczyć do łóżka. Prosto w ogień. Achievement cat. Mm. I stwórzmy to sobie. Następnym naszym achievementem jest... Jakby coś nie idę na te, yy, ten, na to wszystko. I właśnie, jedno pytanie. Jeśli chcę się was zapytać, co to znaczy. Nie mógłbym sobie to sprawdzić w Wikipedii. To nie, nie musicie mi spisać, tylko możecie. No. Wow. To musi oczywiście być na kolorowo. To jest już, to już jest koniec. Lokalizuj kres. Pora na przygodę. Pora na przygodę, serio. Kres. Tak to się nazywało. Yy, the end. Początek? Tutaj nawet nie można tego zauważyć.
Więc tak. Tego nie zrobiliśmy. To zrobiliśmy. Gdy świnie zaczną latać. Więc dobra, wszystko będzie ładnie zrobione. Ja będę się z wami powoli żegnał. Więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Na razie i cześć.